Czy starty w rajdach terenowych dają Ci więcej adrenaliny niż skoki narciarskie?
Ja myślę, że dają trochę inną adrenalinę, dlatego że w skokach narciarskich ta adrenalina zawsze jest podczas tego skoku i ona się już jakby wydziela w momencie, jak zawodnik siada na belkę i wie, że przed nim jest ten skok. W rajdach ta adrenalina bardzo często jest parę godzin <laughs> i to jest zupełnie inaczej, ale myślę, że jednak w rajdach przez to, że trwa dłużej, to jest dużo więcej tej adrenaliny.
Ty z roku na rok robisz w rajdach bardzo duże postępy, o czym najlepiej świadczą wyniki z Twoich trzech pierwszych startów w rajdzie Dakar. Spodziewałeś się, wchodząc w tą dyscyplinę, że będziesz w stanie robić tak szybkie postępy?
Ten rok na pewno mieliśmy bardzo ciężki, dlatego że zmieniliśmy samochód, który był bardzo, bardzo optymistycznie byłem nastawiony do tego samochodu, bo potencjał straszny. Niestety no, drugi dzień rajdu samochód wybuchnął. Ja myślę, że zawsze jeśli człowiek jest sportowcem od dziecka, jest mu trochę łatwiej przejść jakby z jednej do drugiej dyscypliny. Ale też to nie jest proste, dlatego że ja przyszedłem akurat do dyscypliny, z której nie miałem nigdy nic wspólnego. Gdybym, nie wiem, poszedł w jakieś tam bieganie, jeżdżenie na nartach, czy piłka, czy coś w tym stylu, na pewno by był dużo bardziej doświadczony, czy doświadczony. Więcej bym o tym wiedział. Przyszedłem w dyscyplinę, którą zaczynałem jakby od zera. Pamiętam do dziś, jak siadłem pierwszy raz do samochodu w terenie. Oczywiście jadąc szybko, bo wcześniej gdzieś tam w takim offroadzie to jeździłem, bo miałem swój samochód, gdzie tam gdzieś tam próbowałem sobie jeździć, ale akurat z takimi prędkościami, z tym to nigdy po dziurach, więc jak siadłem pierwszy raz i po chyba 3-4 minutach wylecieliśmy w powietrze tym samochodem i ledwo wylądowaliśmy na koła, no to później 15 minut siedziałem gdzieś tam obok tego samochodu i myślałem dosyć intensywnie, czy to jest dla mnie, czy nie, że <laughs> jednak to było coś, czego nie przewidziałem zdecydowanie. Ale też wiedziałem doskonale, że ja nie jestem człowiekiem takim, który się poddaje, że i też doskonale wiedziałem z drugiej strony o tym, że to nie przyjdzie łatwo, że muszę jakby swoje odcierpieć. Zaczynam tutaj tak jak od przedszkola.
No właśnie, bo teraz jesteś na wysokim poziomie, ale żeby dojść do takiego poziomu, jest tak jak mówisz, musisz swoje odcierpieć, musisz nieraz dachować, nieraz urwać koło. Który ze swoich wypadków, bo takich wiele, wiele zaliczałeś oczywiście, który z tych wypadków uważasz dzisiaj za najgroźniejszy, za najbardziej niebezpieczny?
No najgroźniejsze na pewno to był na rajdzie w Rosji, na tak zwanym Silkway rajdzie. To był taki mały Dakar. Przez tydzień jechaliśmy i to dziennie po 500-600 kilometrów.
Mieliśmy dosyć mocne dachowanie przez przód, czyli no, wpadliśmy w trawie taki dosyć wysoki rów i jak oddało nam, no to polecieliśmy, tył jakby nas wyprzedzał. Mierzyliśmy później, jak samochód był na dachu, że lecieliśmy gdzieś 25-30 metrów w powietrzu, zanim uderzyliśmy dachem w ziemię. Na szczęście była to ziemia, gdzie dosyć też miękko to zamortyzowało. No ale to nie było przyjemne na pewno i to wtedy przelatuje przed oczami wszystko. Ale też no, jest jakaś taka świadomość, że te samochody naprawdę są coraz bardziej bezpieczne, te rajdowe, i jest mnóstwo blachy, rółek, jest ta klatka, która jakby powoduje, że ten samochód staje się dużo bardziej wytrzymały i bezpieczny.
Dzięki tym zabezpieczeniom czujesz się bezpiecznie podczas jazdy.
Dokładnie, to jest też tak, że <clears throat> ja byłem w symulatorze dachowania w prywatnym, znaczy w normalnym samochodzie cywilnym, gdzie jest normalny pas. I to nie jest przyjemne zdecydowanie, bo w momencie dachowania napina się tylko ten pas. Człowiek górą wręcz leci do przodu i gdyby nie miał tej kierownicy, to ciężko jest jakby zareagować. W samochodzie rajdowym jesteś mocno spięty do fotela, czyli tworzysz jakby jedność z samochodem i w momencie dachowania ty nie jesteś w stanie nawet się prawie że ruszyć. Lecisz po prostu razem z tym samochodem. I to jest o wiele bardziej bezpieczne, ale no, tak jak mówię, te szybkości są zupełnie inne i też no, jakby nie da się tego uniknąć. No, każdy musi swoją drogę przejść w każdej to dyscyplinie. Jeśli idziesz na skocznie, pewnie przewrócisz się tysiące razy, zanim wylądujesz poprawnie, bo nie wiesz, jak to robić. Tu jest tak samo. Ja popełniałem mnóstwo błędów, wiele rajdów nie dojechaliśmy, wiele razy gdzieś tam na treningach wydachowaliśmy. Więc też z biegiem czasu te nawyki, które powinny być, zaczęły stawać się normalnością.
A najbardziej żal pewnie tego ostatniego Dakaru.
No tak, tylko że tu akurat to nie był mój błąd. To stało się jakby...
Jechaliście i samochód nagle zaczął płonąć, tak? Jak to dokładnie?
Nie, to był jakiś wybuch. My jechaliśmy, to już było prawie że na końcu odcinka. Ten odcinek miał 570 km, zostało nam około 40 km do mety. Dosyć szybki odcinek po bardzo dużych dziurach, takich w piasku. I normalnie samochodem czteronapędowym, no to wiadomą sprawą jest, że wyjeżdżasz na szczyt tej dziury, lekkie dohamowanie, wchodzisz w tę dziurę i tak jedziesz. Tym samochodem po prostu tym buggy szło się górą, to trzymało się gaz i ten samochód jechał, ale też praca tych amortyzatorów była Z dużo większą częstotliwością i dużo większa i prawdopodobnie, bo tego nie jesteśmy w stanie do końca stwierdzić, ale tak najprawdopodobniej stało się, że wybuchnął amortyzator olejowo-gazowy, gdzie ten olej po wybuchnięciu poszedł po wszystkich tych plastikach i się samochód zapalił. Był dosyć mocny strzał po prostu z tyłu, usłyszeliśmy, aż podniosło nam samochód trochę do góry i w tym momencie mówię do Rafała, mówię: Rafał, co się stało?
I wy to...
On mówi: nie wiem, zatrzymajmy się, zobaczymy. Jak stanąłem, to było parę sekund.
W tym momencie, kiedy to mówił, już widzieliście, że samochód płonął.
Nie, nie, to on płonął na zewnątrz, on w środku nic nie płonęło.
Jeszcze nie. Aha, ale płonął, tylko wy jeszcze nie wiedzieliście o tym.
Żadne wskazówki nie pokazywały, samochód jechał dalej, także na pewno nie był to silnik, bo gdyby coś było z silnikiem, od razu by były na czerwono, wszystko się zaświetliło. Jak stanęliśmy, Rafał wysiadł z tego samochodu, zobaczył, że już jest ogień 2-3 metry nad samochodem, to mówi tylko uciekaj. Jeszcze odpaliłem gaśnicę, no ale gaśnica w zasadzie to jest system taki, że ona pomaga uciec jakby pilotowi i kierowcy.
Nie dało się już uratować.